Mówiłaś też o jedzeniu. Jakie produkty oprócz tych warzyw, które są podstawą, powinny znaleźć się w naszej codziennej diecie?
Polecam jedzenie sezonowo produktów, czyli te, które są w danym momencie zbierane. Jesień jest takim bardzo obfitującym okresem, kiedy mamy bardzo dużą ilość warzyw, owoców, które są zebrane na świeżo, więc one są i świeże, i też mają dużo wartości odżywczych, ze względu na to właśnie, że są po zebraniu od razu trafiają na rynki czy do sklepów bezpośrednio.
Mhm.
No i oczywiście też mają mniej pestycydów, środków chemicznych, przez to, że nie leżą tak długo, że ten transport jest krótki. Więc tutaj zachęcam do jedzenia sezonowo. W tym momencie mamy m.in. dynię, buraki, marchew, pietruszkę jest bardzo obfito. Te dary natury, korzystajmy z nich. Czy owoce, gruszki, jabłka, śliwki, żurawina, czy zioła również.
A nasze polskie jabłka są najlepsze na świecie, tutaj wspomnę.
Dokładnie, tak. Jest jedna z największych produkcji na świecie. Także zachęcam do korzystania z tego, co teraz jest.